O. Dobra. Zaczynamy live'ika. Dobra, więc y, dzisiejszy cel to jest troszeczkę tutaj właśnie pograć sobie. Y, za bardzo nie wiem, co będziemy szczerze robić, ale pieniążki trzeba pozarabiać, bo nam się przydadzą, bo niedługo będę wbijał sobie dwudziesty piąty levelik. Ktoś tutaj w ogóle jest na live'ie? Chyba jeszcze nie. Mm. Wszyscy, którzy są na live'ie, to niech napiszą, że jestem. To mi się zrobi miło. Jak się okaże, że ktoś jest. Ym. Dobra. Idziemy sobie na spawna. Mm-hmm. Idziemy sobie, sobie dalej wbijać topeczkę, bo ci, którzy nie wiedzą, to tutaj jestem top trzy w zabitych szkielecikach. Więc no, sobie puszujemy aktualnie to. Zapraszam wszystkich, będziemy roz-, robili yy, losowania na jakoś trzy miliony, na pięć lajków. No więc ja będę sobie załatwiał te szkieleciki, bo plan jest wbić niedługo top jeden, ale będziemy jeszcze sobie pewnie rozwijać trochę wyspę. I ogólnie y, piszcie na czacie wszyscy, którzy chcieliby ode mnie kupić magiczne monety, bo mam trzynaście. Aż teraz mi się pewnie trochę nazbiera, jak będę załatwiał te szkielety.
Sprzedaję tak jakoś jedną magiczną monetę, milion, półtora. To już zależy. Tak będziemy posprzedawać po milion dwieście tysięcy. Mamy kogoś tutaj? Ojej. La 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 la. To zapraszam wszystkich do mojego sklepiku. Jeśli nikogo nie będzie, to pewnie podno-, podniosę trochę cenę. <clears throat> Tu, tu, tu. Eee, Tutaj wszystko działa. Zaraz widzowie wracam. Dobra, już widzowie jestem. Ktoś tutaj dołączył.
Dobra, idziemy sobie na spawn, będziemy się bić ze szkielecikami. Będzie taki cel jakoś tysiaczka dobić tych szkielecików. Nie no, w ziemię wydziura, co za... Dobra, cyk, teraz zabijamy. Ciebie też tutaj cyk, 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 cyk. O, ilu? Skąd tu was tylu? Ej, chłopaki, skąd was tylu? Chill bombastic, ilu was tu? Ty, no za dużo ich tu. No więcej was się tu nie dało. Mamcia już nie wyrabiała chyba z wami, was z domu wyrzuciła. Dobra. No co chcesz, szkielecie?
Już mam piętnaście magicznych monet, przecież to jest tyle hajsu. No w sumie nie będę. Nie opłaca się bić bossa. Dla osoby, która wbija topka szkieletów. Nie spychaj tam mnie tam, nie odważycie się. Szczerze, idę widzowie zaraz robić stręże, będzie mi łatwiej. Ej, szczerze, widzowie, stręże? Ej, to jest dobre. Ja mam stręże, to będę ich szybciej bił. No i przyszedł taki dzban pieprzony. Ale robię naskok, siup. No i nie trafiłem. Dobra, szczerze, nie chcę się normalnie tak się z nimi bić. Idę sobie zrobić te stręże. Wziąłem sobie pałeczki. Co to było potrzebne do stręży? O kurde. Stręże, co tam było potrzebne? Co było potrzebne do stręży? Wie ktoś? Dobra, nie chce mi się robić stręży. Albo poczekajcie. Idziemy sobie. Cyk. Hmm. Jak zrobić potkę? To to mi będzie bla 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 bla. Okej, czyli potrzebne mi jest to. A, tylko tego nie mam, a to chyba można w sklepie kupić. Mi się zdaje. Bloki, jest tutaj ten taki jasny. O, jest. No i ile? Ich porąbało. A, to się brało tak. Się rozwalało. Mhm, potem to. Dobra, no i to się wkładało tu. Dobra, to już pamiętam wszyściutko. Dobra, zostawimy sobie tutaj trzy, resztę przerobię. Sklep dziewięć bruku.
Zrobimy sobie cyk, cyk. I teraz tak. Gdzie to się dawało? Ja wziąłem tak upośledzonego tekstur paka. Wezmę sobie jakiegoś innego. Dobra, i tak tutaj dajemy. Tutaj dajemy. Tutaj dajemy. Teraz sklep. I poczekajcie, tu się dało kupić szkło. Halo, mayday, szkło. O, nie ma szkła. O, boz. Nie ma serio szkła. Serio muszę brać piasek i go przepalać? Ta gra jest aż tak ciężka? Czemu wy mi to robicie? Czy muszę węgiel sobie ogarnąć? Ja cię dupcę. Siedem piecyków mi chyba starczy. Dobra, sześć mi starczy, nie będę tu budował jakiegoś nie wiadomo czego. Sklep, teraz bierzemy sobie surowce, to... Dobra, z trzy staki. Z każdego piecyka pół wkładam. Ja wziąłem tylko tyle piasku X D. Dobra, tyle w sumie nam starczy. Dawaj ktoś na live'a, no ja tu siedzę. Po co ja tu siedzę, jak tu nikogo nie ma? Dobra, to się przepala, dawać mi to. Teraz bierzemy sobie, robimy butelki. Na dziewięć butelek idealnie. Cyk. Cyk. I teraz dajemy brodawki. Pa, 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 pa. Szalalala.
Dobra. Powinno się już zrobić. To teraz idziemy na część dalszą, jak się robiło potkę. Okej. Teraz się dawało to coś. I się robiły takie. Dobra, to już wiem, jak zrobić. Tak. Ciekawy jestem, co on mi chce niby... O, dobra, mamy... A nie, to jeszcze trzeba tu włożyć jeszcze raz. No ale poczekajcie, to ja z się przedłużało, czy robiło się dwójkę? W sumie... Dobra, co bym nie zrobił, to i tak będzie dobrze. Ciekawe, co mi tu kolega chce zaoferować. Nie. Nie mam lepiej kluczy, chłopie, biedny jestem. O co ci... Aha, super! No na pewno. Półtorej minuty będę miał potki. Genialnie, dobra. To jest i tak dobra. Zawsze to większy damage. Daj. Lika, plus. Wiem, że aż żebrak, ale weź daj lajka. Weszłeś na live, no to tak nieładnie nie dać. Dobra, to będę musiał później zrobić sobie redstone'em, ale dobra. To idziemy się teraz bić yy, dungeonika. O, dał lajka, no to widzowie za jeszcze dwa like i będzie loso. Nie, dobra, sorry. Trzy lajki. Och, och, och. No nie no. Co tu się dzieje? Jeszcze trzy like i będzie los. Dobra. Idziemy się teraz do dungeonu bić. Jak tam mi w ogóle idzie?
Dobra, jeszcze trochę i wjadę na tą topeczkę. Dobra, teraz ja zadaję tyle i ciekawy jestem, ile ja będę zabierał strężem. Dobra, lecimy. Pam, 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 parariram. Pam, dam, dam, parariram. O, nie umiem nic trafić. Kto by się tego spodziewał? Puk. Co? Ej, widzowie, od dzisiaj chodzę jedynie ze strężami. Pana to jak... Przecież to schodzi cyk, cyk. Bierzesz sobie cyk. Trzy hity i szkielet leży. Boże. Jak ja od zawsze grał ze strężami. To miałbym już... Ej, widzowie, jestem chyba najmądrzejszym człowiekiem świata. Przecież wątpię, żeby ktokolwiek grał z strężami. E, kolego, widzę, że tutaj szkieleciki zostawiłeś dla mnie. Ty bij bossa, dokładnie tak. A ja będę bił szkieleciki. Powybijam ci te szkielety, nie musisz ich bić. Zostaw mi te szkielety, no ja mam stręża. A jak to jest piasek? Ktoś mi powie? Nie wiem. Dobra, już mam dwie magiczne monety, ale ta gra jest S. Chodźcie chłopaki, możemy się bić, ja was będę krytował i będziecie ginąć na trzy hity wszyscy. Boże, przecież teraz topka to jest coś tak łatwego. Ten co dalej bossa bije, nie no geniusz. Ale mam lagi. Dobra, już nie mam stręża, to sobie zaraz zrobię. Czy zaraz sobie wbiję kolejnego. Mm. Sza-la-la-la-la-la-la-la. O, wow, mam jedną łapkę. Ale to jest fajne.
Tego nikt się nie spodziewał, widzowie. Jak tam idzie w ogóle z topeczką? Tup, tup, tup. Dobra, widzowie, idziemy montować filmik. Będę na live montował filmik. To jest moim zdaniem bardzo dobry plan. Będę na live montował filmik. Tego nikt się nie spodziewał. Pa, pa, ra, pa, pa, pa. Da Vinci Resolve. Dobra. Halo? A, bo mam lagi. Come on. Dobra, to nie widzę jeszcze, że yy, nie będę na live jednak robił, znaczy ten, montował filmu, bo to mi chyba nie pyknie. Chce ktoś kupić siedemnaście monet? Bo nie mam co z nimi zrobić. Hmm. Chyba nie pyknie. Chce ktoś kupić siedemnaście monet? Bo nie mam co z nimi zrobić. Hmm. Chyba nie pyknie. Dobra, idziemy sobie, widzowie, trochę pokopać. Dobra, idziemy sobie, widzowie, trochę pokopać.
Hmm. Z czego wy tutaj, widzowie, macie jakiś pomysł? Co ja mógłbym porobić innego na live? Dobra, pokażę ci mojego eceka. Proszę, to jest mój ecek. Za bardzo w nim nic ciekawego nie mam. Oprócz siedemnastu magicznych monet, czterech mendingów, dwudziestu jeden super sztabek.
Hmm. Z czego wy tutaj, widzowie, macie jakiś pomysł?
Chyba nic innego nie mam.
Co ja mógłbym porobić innego na live?
To tyle, co ja mam w eceku ciekawego. Jeszcze shulkera mam. No to takie ja mam eceka. Dobra, pokażę ci mojego eceka. Proszę, to jest mój ecek. Za bardzo w nim nic ciekawego nie mam. Oprócz siedemnastu magicznych monet, czterech mendingów, dwudziestu jeden super...
Hmm.
No to takie ja mam eceka.
Dobra, pokażę ci mojego eceka. Proszę, to jest mój ecek.
No to już ci pokazałem mojego eceka.
Magicznych monet, czterech mendingów.
No to już ci pokazałem mojego eceka. Sialalalala. Dobra, widzowie, będziemy kończyć póki co live'ika. Zrobimy pewnie jakoś go bardziej wieczorem. Ym, bo teraz za dużo osób to nie ma. Więc pewnie tak koło jakoś rozdawania kluczyków będzie live, koło tak jakoś pewnie <clears throat> siedemnastej, tak mi się zdaje. No więc dzięki za oglądanko.